Cześć wszystkim, witam Was na kanale Kierunek Trener. Nie widzieliśmy się jakieś jedenaście miesięcy około, więc wracam do Was z serią Zbuduj biznes trenera personalnego od zera. Czyli tutaj mam na myśli po, osio- po osiągnięciu, czy też po, po zdobyciu uprawnień do momentu, kiedy będziecie się rozwijać dalej. Pokażę Wam ścieżki rozwoju i wszystko praktycznie. Wyłożę to, co możecie znaleźć prawdopodobnie gdzieś tam w płatnych materiałach, gdzieś w różnych miejscach internetu, ale ja mam zamiar po prostu Wam to wyłożyć za darmo. Powiem Wam też dlaczego, więc zapraszam. Chcę Ci przede wszystkim zobrazować mniej więcej, dlaczego możesz zaufać tej serii przede wszystkim, bo pierwszy punkt, który należy zapamiętać, to to, że ja jestem aktywnym trenerem, czyli to jest aktywny trener, czyli ja. O co chodzi? O to, że ja sam obsługuję podopiecznych, sam mam ludzi na treningi personalne i uczę Cię po prostu tego, co rzeczywiście ja sam robię. Nawet jak zobaczysz sobie gdzieś mój fanpage czy moje social media, to zobaczysz też reklamy, które puszczam i pozyskują bezpośrednio klientów, więc tutaj możesz po prostu zaufać tej wiedzy. Pojawia się pytanie pewnie w skrócie, żeby nie rozwodzić się, dlaczego, prawda? Why, czyli dlaczego ja to daję w ogóle za darmo. Z tego powodu, że po pierwsze uważam, że rynek weryfikuje słabych trenerów. Jeżeli ktoś jest słaby, nawet jak zdobył jakieś tam uprawnienia po tygodniu, to i tak rynek go zweryfikuje, klient go zweryfikuje i szybko zakończy karierę. To jest pierwsza sprawa, a druga, ja chcę dawać wiedzę ludziom, którzy są rzeczywiście pasjonatami i lubią to robić. Chcę Wam to wyłożyć, bo wiem, że trudno się tego tak na co dzień nauczyć, bo nie macie czasu, robicie treningi czy inne rzeczy, więc chcę Wam to pokazać. Ogólnie tak o mnie. To jeszcze jest sprawa taka, że ja po prostu też mam inne projekty poza, poza byciem trenerem i dlatego jakoś niespecjalnie się martwię o konkurencję, bo to jest i, i Eximus, grupa e, takiego wsparcia dla biznesu, a głównie to marketingu, więc też wiedza marketingowa taka z pierwszej ręki, niemalże będziecie wiedzieć, jak to nawet trochę u innych działa, oczywiście bez nazw e, i nazwisk. To, co mamy e, nawet w portfolio dla Was, jako dla trenerów, to jest kawa dla sportowców. Kawa dla sportowców, z którą, którą możecie sobie zamówić z kierunek trener. E, To jest też projekt, z którego zarabiamy. Jest C B D w tej chwili, e, jest książka, jest program, o którym Wam będę przypominał praktycznie cały filmik. Tak, to reklama tego programu, czyli Akademia Biznesu Trenera Personalnego. To jest ponad dwieście filmów poukładanej wiedzy krok po kroku, właśnie mniej więcej tymi modułami, tylko że mm, po prostu obszerniej.
I Wam te moduły właśnie będę chciał mniej więcej przedstawić. Więc jeżeli chodzi o samą serię, co będę chciał Wam w ogóle przedstawić w tych filmach tak naprawdę, to sobie przedzielimy kreską i to są praktycznie wszystkie niezbędne elementy właściwie poukładane krok po kroku, żeby to się udało. Jak ktoś obejrzy całą tą serię i wdroży to w praktyce, to niemalże na pewno mu się to uda, chyba że staną się jakieś dziwne, nieprzewidziane przypadki, albo naprawdę już nie będzie chciał. Więc zaczniemy sobie od samej podstawy, czyli analizy SWOT. Analizy SWOT, o której Wam opowiem oczywiście w następnych filmach. To jest prosta analiza, tylko że jak się jej dobrze użyje, to można fajnie się ukierunkować. Punkt drugi to jest wybór niszy. Dużo się o tym mówi, aczkolwiek sprawa jest właściwie kluczowa. Jak nie wybierzemy niszy, nie wróżę sukcesu już w dzisiejszych czasach, po prostu za duża konkurencja na rynku. Kolejna sprawa to jest oferta, mega kluczowe, nad czym się pochylimy. Oferta, no to wiadomo, jak to mniej więcej wygląda u trenera na samym początku. To są treningi i plany, czyli online i offline. Najprostszy model zarabiania. Punkt następny, czyli marketing. To, co wiele osób bagatelizuje, marketing. Wszelkie formy marketingu, jak do tego podejść, to Wam też wytłumaczę dokładnie. Punkt kluczowy, tak jak mówię, wielu trenerów mówi, że to nie ma znaczenia i tak dalej. Oczywiście ma. Kolejna sprawa to sprzedaż. Nie mylić z marketingiem, rzecz jasna, czyli jak sprzedawać te usługi, jak rozmawiać z klientami, jak, jak do tego podejść, żeby oni w drodze tego marketingu, kiedy ich przyciągnęliście, po prostu, po prostu kupili od Was. Bo nawet jeżeli będziecie mieli super marketing, fajnie opakowany produkt, ale rozmowa nie będzie grała, czy zrobicie jakiś błąd w procesie, w dokumentach, czy na przykład w wywiadzie treningowym i żywieniowym, czy w innych błędach, o których powiem, to po prostu będzie mniejsza szansa, sami zresztą zobaczycie, na tą sprzedaż. Dalej jest obsługa klienta, czyli jak budować relacje, jak go obsługiwać po sprzedaży. To też jest kluczowy etap, tak jak widzisz, krok po kroku. Następny punkt, przy którym już by się nawet robiło fajnie, bo tutaj zwykle ktoś ma już nawet osiem dziesięć tysięcy potrafi zarabiać, a później to traci. Dlaczego? Bo nie ma zarządzania finansami. No i to jest rzecz kluczowa, zarządzanie finansami. Po prostu bez tego e, będzie ciężko cokolwiek zbudować na dłuższą metę, bo będziecie więcej po prostu wydawać niż zarabiać. A poza tym jeszcze Wam pokażę dodatkowe źródła dochodu, które sam stosuję. Kiedy już budżet gra, e, czyli po prostu macie kasę, e, utrzymujecie ją, macie, macie wpływy, jest wszystko fajnie, no to przychodzi czas, prędzej czy później, na pewno przyjdzie, na zespół, czyli zbudowanie zespołu. Jak się tego nie nauczycie, żeby budować ten zespół, to po prostu będziecie wiecznie robić sami i co? Możecie mieć bardzo dużo pieniędzy, bo możecie po dwanaście, czternaście i szesnaście i osiemnaście nawet godzin pracować przecież dziennie, jeśli tylko będziecie mieć na to zdrowie, przy czym jak złamiesz nogę, to treningi personalne raczej nie przeprowadzisz treningów, jeżeli chociażby będzie cię boleć głowa i nie będziesz chciał robić dwudziestu planów treningowych dziennie. No i nawet jeśli tutaj zespół zagra, to mamy następną kwestię, Czyli rozwój. Jak swój rozwój w ogóle zaplanować i jak pokierować. Temat właściwie najdłuższy, najtrudniejszy. Przy czym ja dam takie ogólniki, które pasują do każdego, po to, żebyście po prostu to dopasowali do siebie, bo każdy ma inną drogę. Ostatnie dwa punkty, które już spinają klamrą cały ten biznes i też dotyczą zarządzania, to jest przede wszystkim zarządzanie czasem i emocjami. No nie, bez tego to Wam się biznes posypie długofalowo, dlatego że na etapie rozwoju już ludzie zwykle robią takie błędy, że się podniecają za bardzo biznesem i tracą wszystkie pieniądze, albo jakieś inne rzeczy dziwne się dzieją. Traci się zarządzanie czasem, bo zaczynasz mieć więcej czasu i, i, i poświęcasz go na głupoty. No i emocjami, żeby, żeby nie odwaliło, jak już wszystko wychodzi fajnie, a jak dojdziesz już do tego etapu, to już jest naprawdę dobrze. Więc tak to będzie wyglądać, już wiesz mniej więcej czego się spodziewać po tej serii. Zapraszam Cię do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka i po prostu bycia na bieżąco. Jeżeli się tutaj nie, nie wykruszyłeś gdzieś z tych punktów, nie wykruszyłaś i zostaniesz w tej serii, to znaczy, że to może właśnie jest dla Ciebie i tym trenerem będziesz długofalowo i to jest jakiś tam sposób na Twoją karierę. Żegnam się, cześć!